Marcel Szurpicki w tym momencie już wchodzi do ringu, narożnik niebieski. Alan Le Dinh to jest zawodnik w narożniku czerwonym. Dobre warunki fizyczne obu panów, podobne.
Tak, kategoria do osiemdziesięciu kilogramów. Możemy się spodziewać i mocnych uderzeń, i szybkości. No, biorąc pod uwagę, że jest to finał, to zapewne będziemy mogli spodziewać się też pięknej wymiany na pięści.
W boksie olimpijskim jest to kategoria półciężka.
Nisko energicznie pracujący na nogach Le Dinh. Nisko opuszczona garda, garda u Szurpickiego.
Tak, Szurpicki tak mam wrażenie, że lubi tak boksować na bajerce. Zobaczymy, czy to będzie przynosiło, e, tak, jest tutaj dobry efekt.
Dobry pomysł. No teraz role się odmieniły przez moment, to Le Dinh miał nisko opuszczoną gardę.
No na razie te pierwsze akcje jak w polskim kinie. Zaraz się rozkręci.
Mocny lewy zamachowy ze strony Szurpickiego. Natomiast zostało to chyba przyjęte na gardę ze strony Le Dinha.
Szurpicki takie trochę wrażenie sprawia, jakby nie pokazał jeszcze tego, co potrafi. Tak jakby mam takie wrażenie, że umie więcej, że to jego ciało chce więcej, ale jakby no nic, nic za bardzo nie robi. Ale Le Dinh tak trochę przeskakuje po tym ringu. Ja nie, nie do końca lubię taką pracę nóg polegającą na takim skakaniu. Bardziej wolę gdzieś takie zamykanie podchodzeniem. To jest lepsze, fajniejsze, no bo
No tak, rzeczywiście pracuje, skocz, skacze, skacze i próbuje z doskoku. No teraz dwa ciosy, trzy ciosy weszły e, całkiem nieźle. Na pewno zostały zapunktowane, pewnie nie zrobiły zbyt dużego wrażenia na Szurpickim.
no powinien już wejść szybciej Szurpicki w tę akcję. Był taki chaotyczny atak Alana Le Dinha, no i mógł, miał tam miejsce, żeby przyspieszyć, troszeczkę agresywniej wejść. W moim odczuciu zawodnik z niebieskiego narożnika przespał nieco tę pierwszą rundę.
Tak, trochę jakby nie miał pomysłu na to, co zrobić z tak poruszającym się i tak energicznym zawodnikiem. Jakby ta energia jego, ona rzeczywiście była widoczna, może pracy na nogach tam za wiele nie było, bo tam wskok doskok był i, i dużo właśnie takiej pracy e, skakanej, ale, ale trochę chyba nie mógł złapać rytmu Szurpicki, trochę nie mógł znaleźć recepty na to, żeby gdzieś złapać Le Dinha na jakimś ciosie. E, teraz tutaj wskazówki ze strony narożnika do Szurpickiego, e, żeby też trochę bardziej popracował na wskokach, żeby uderzył lewy sierpowy i szukał prawego ciosu po dole.
Tylko sam dobrze wiesz, że praca na nogach nie polega na skakaniu po ringu, bo przyjmujesz lekki cios i jesteś wykolejony.
Tak, zdecydowanie.
To, to, to jest bardzo niebezpieczne wbrew pozorom.
Tak, zdecydowanie. Lewy prosty ze strony Szurpickiego. Podwójny lewy i prawy Le Dinha.
Lewy prosty, prawy taki zamachowy i ładna kontra Le Dinha.
No próba wskoku, no ale złapał Szurpicki Le Dinha lewym sierpowym.
Tak, złapał go jeszcze w takiej sztywnej sylwetce, szkoda, że nie pociągnął tam drugiego ciosu. No mówię, Szurpickiemu mam wrażenie, że brakuje tego drugiego, trzeciego ciosu, bo dobrze wypracowuje sobie pozycję, a później gdzieś yy, gubi to wszystko.
Prawy prosty.
No i teraz było, było miejsce na kontrę, dostał ten lewy na yy, czoło i, i, za, i tak jak teraz, no. Aż się prosi o to, żeby gdzieś tam kontrować.
O. Lewy prosty ze strony Szurpickiego. Ło, zdjął kask.
Tak jest, no. Mówiłem o tym wcześniej, że jest na to miejsce i jakby nie robi tego, nie wiedzieć czy, czemu.
Nie powinien tak stać w narożniku Szurpicki, zresztą pan sędzia zwrócił na to uwagę. Nie może być trzeciego punktu podparcia w momencie, kiedy zawodnik ma naprawę sprzętu, tak to nazwijmy.
Podwójny lewy prosty Le Dinha. No i z doskoku lewy prosty ponownie.
Tak, zobacz siat, pięknie! Prawym, prawym!
Mocny sierpowy i próba podbródkowego ze strony Le Dinha.
Ale ładna akcja, taka wydłużona Le Dinha.
Prawym, prawym!
No i proszę. Po trudnym momencie teraz to on przejmuje inicjatywę.
Marcel, dawaj prawy góra, lewy dół! Prawy góra,
I jest zmęczony Szurpicki, jest zmęczony, bo...
Takie coś, tylko weź mi to mocniej zrób. Marcel, końcówka twoja musisz! Końcówka twoja musisz! dziesięć sekund! Tak! Góra, prawy! Prawym overem! Ej!
Oj no, przegrał tę końcówkę Szurpicki i pytanie, czy nie przegrał całej rundy.
Nieźle wyglądał Le Dinh. Ładne ciosy, te proste i ponowienia z doskoku naprawdę wyglądały bardzo ciekawie. Natomiast miał też swój moment na początku tej rundy Szurpicki. Właśnie wtedy, kiedy po niektórych uderzeniach aż obrócił się kask Le Dinha. No widać było energię i moc w tych uderzeniach.
Przypominamy, to jest finał grupy trzeciej. Za chwilę po tej walce będziemy mieli dwa pojedynki w grupie drugiej, walka o trzecie miejsce i finał.
Prawym overem, tak!
Mocno zaczął Le Dinh.
Jeszcze jeden! Prawy over! Zobacz! Prawy over! Marcel, prawy over, jak zbierasz! Bloki, prawy over od razu! I klata lewa! Kurwa, nie ma... Marcel, masz go? Masz go? Masz go na linach, zobacz! Nie puszczaj!
No proszę, czekał na ten prawy, taki mocny, bezpośredni. Le Dinh doczekał się, złapał to na rękawicę Szurpicki.
Prawy kontra! Prawy, zobacz! Trafiłeś! Marcel, trafiłeś!
Nie wiem, wydaje mi się, że nie do końca kondycyjnie Szurpicki jakby w tym pojedynku dojechał. Trochę gdzieś wygląda mi na gościa, który umie więcej niż pokazuje. No tak, tak to, tak to, tak to bym tutaj odbierał.
No tak, ewidentnie trochę przygasł, okej, próbuje dalej, stara się e, gdzieś tam zaznaczyć swoją pozycję w tym ringu, w tej, w tej walce, natomiast to Le Dinh e, przejmuje inicjatywę, to Le Dinh zbiera najwięcej punktów. O i teraz takie dwa krótkie ciosy, lewy, lewy, prawy, lewy, lewy, prawy. Zadaje ciosy raz po raz Le Dinh. Kask jest co prawda na brodzie, natomiast e, cały czas nieustępliwy.
To jest końcówka. Trzeba tutaj utrzymać to tempo. Trzeba dać siebie wszystko, żeby później nie żałować, że tym jednym ciosem się gdzieś tam przegrało. No ale wydaje mi się, że w obrazie całej walki nie powinno być tej czwartej rundy. Wydaje mi się, że Le Dinh no, wygra ten pojedynek, bo po prostu robi, robi więcej.
Tak, wyglądał lepiej, zadał e, według mnie więcej ciosów, więcej celnych ciosów. E, ładnie też poruszał się po ringu, widać było sporo, sporo luzu, a mm, Szurpicki no niestety gdzieś tam przygasł e, w tej e, końcówce tej rundy. No już druga runda stwarzała mu lekkie problemy, a teraz no widać, jak ciężko oddycha. E, ramiona położone, powieszone na, na linach, a Le Dinh już jest na środku ringu i czeka na werdykt. Widać więcej świeżości w tym zawodniku. No, <clears throat> na pewno jest to lekcja do odrobienia. Kondycja, e, trzeba o nią zadbać, jeśli chce się prowadzić takie pojedynki.